Jestem w Alfie od tygodnia. Nie ma tu zbytnich udogodnień, ale lepsze to niż być samemu. Bazę założył rok temu niejaki Ron Harrison. To on powitał mnie po przybyciu na miejsce. Podziwiam tego człowieka. Nie dość, że rozkręcił Alfę w zasadzie w pojedynkę, to już pracuje nad siecią mniejszych ośrodków dookoła. Popełnił za to jeden błąd. Przekazał dowództwo Powellowi. Po całym tym zamieszaniu z radiem nie jestem raczej pupilkiem Powella, ale nie będę płakał z tego powodu. Jesteśmy największą grupą, jakiej udało się przedrzeć. Gdyby nie Powell, Cornell pewnie jeszcze by żył. A po Cornellu umrą przecież kolejni. Kiedy podczas odprawy uprzedzano nas o czyhających tu niebezpieczeństwach, nikt nie przewidział możliwości spotkania z Rosjanami. Zresztą ci Rosjanie nie pochodzą z naszej wersji przyszłości. W ich świecie nie było Hitlera, a Putin nie został prezydentem. Cokolwiek to oznacza, faktem jest, że nasi żołnierze giną od ich kul. Trzeba z tym coś zrobić. Pierwszym Amerykaninem, który tu wylądował, nie był żołnierz i chyba to go właśnie uratowało. Zamiast próbować przebić się do któregoś z naszych oddziałów, Tim Gladstone, bo tak się nazywa, ukrywał się przez pewien czas w towarzystwie naszych praprzodków, Homo pekinensis, zwanych pospolicie małpoludami. Dzień, w którym Tim wylądował na tym pustkowiu, oznacza początek nowej ery. Teraz mamy rok drugi, data, którą zapamiętam. Harrison mianował mnie kapitanem. Nie przybyłem tu w poszukiwaniu zaszczytów, ale miło, że ktoś mnie wreszcie docenił. Jednak najmilszym aspektem tego awansu jest widok wściekłej gęby Powella. Na pewno wie już o moich przenosinach do Gammy, gdzie będę dowódcą. Nie mogę się już doczekać. Wiem, że nie będzie tam łatwo, ale wszystko jest lepsze od wypełniania rozkazów Powella. Problem z życiem w Alfie to nadmiar wolnego czasu. Człowiek zaczyna myśleć o straconych towarzyszach broni, znajomych. Tęsknię za Joan. Widzę jej twarz za każdym razem, gdy zamykam oczy. Mam nadzieję, że szybko coś się wydarzy. Inaczej oszaleję.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, po krótkim przerywniku filmowym, który dalej jakby rozwinął wątek fabularny, historię tego świata. Jak słyszymy, ten nasz przyjaciel, który lubi hamburgerki, wchodzi z jednej wersji, gdzie nie ma takich dwóch złych ludzi, można powiedzieć. Także ciekawe, jak wpływają właśnie losy, które się dzieją w czasach tej gry na przyszłość. I tutaj też jest pokazana nasza ścieżka, jak się przebyliśmy do Alfy i teraz jedziemy do Gammy, tam gdzie badają, jeśli chodzi o złoża i rozwijanie jakby urządzeń bojowych. Także możemy kontynuować naszą przygodę.
Kapitan John Macmillan.
Porucznik Brown, do usług. Jesteście w samą porę. Obserwujemy wzmożoną aktywność Rosjan na południe od nas.
Powiadomiliście Alfę?
Tak, sir, ale wciąż czekamy na odpowiedź.
To ten Macmillan?
To zaszczyt pana poznać, kapitanie. Słyszeliśmy o waszych wyczynach.
Cieszę się, że jest pan znów z nami. Baliśmy się, że wyląduje pan za biurkiem.
Miło was znów widzieć. Macie tu stację benzynową?
Tak jest. Na wschód od nas powinno się znajdować następne złoże. Chcemy tam zbudować dodatkowy szyb.
John, mówi Ron Harrison.
Zgłaszam się.
Otrzymaliśmy informację, że Rosjanie próbują założyć bazę na południowy zachód od was. Najpierw jednak chcą zająć naszą gammę. Być może już wyruszyli.
To nie pozostawia nam wiele czasu.
Wysyłamy wam posiłki, ale musicie jakoś wytrzymać do ich przybycia. Powodzenia, John.
Dziękuję, sir. Zrobimy co w naszej mocy.
A i tutaj mamy zadanie obronić bazę, wybudować szyb i elektrownię. Ja sobie wezmę część
Gotów?
Idziemy!
żołnierzy.
Idziemy!
Pilnujcie moich tyłów.
W sumie wszystkich wezmę.
Tak? Tak, szefie.
Jednego może zostawię w razie jakby co do obrony.
Tak jest, sir.
Ruszamy.
I postaramy się zająć jakby drugą bazę Rosjan, zanim oni ją
Tak jest, sir.
Jestem.
zdążą wybudować, co nam ułatwi rozgrywkę na
Co teraz?
Tak?
przyszłość.
Zabić ich.
O, i to jest ten atak, o którym wspominali.
Gotów? Tak, sir. Tak, sir.
Gotów? Tak?
Tak? Zabić ich.
Gotów?
I tu mamy też pojazd.
Takimi właśnie ich lubię.
Gotów? Tak jest, sir.
Zabić ich.
Może nam się go uda przejąć.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Tak?
Da się zrobić. Zauważono wroga, sir.
Robi się.
Tak?
Zabić ich.
Nie ma sprawy, sir.
Uwielbiam swoją
Gotów?
Gotów?
pracę. Tak? Tak jest.
Gotów? Nie ma sprawy, sir.
Bolało?
Tak, szefie.
Pilnujcie moich tyłów.
Zrobione, sir. Róg w polu widzenia, sir.
Urodzony, aby zabijać.
Gotów? Zwiększyły się moje umiejętności walki.
Zwiększyły się moje umiejętności walki.
Powinniśmy chyba rozbudować nasz warsztat, sir. Potrzebujemy bardziej precyzyjnych narzędzi.
Dobrze. Weźcie surowce potrzebne do wybudowania fabryki. Musimy nadążać technologicznie za ruskimi.
Nie ma sprawy, sir.
I udało nam się przejąć te koszary, nawet są za to osiągnięcia, jak widać.
Brak cen.
I nawet pojazd nam się udało przejąć bez wypowodowania, żeby miał dość krytyczne życie na
Gotów?
Tak?
czerwono. Ty możesz wrócić, ty w sumie też.
Gotów?
Przyspieszymy trochę czas.
Tak? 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 I co teraz?
Tak?
I nam za to skrzynię przenieść. Przydadzą się na budowę koszar, które sobie tu zrobimy na skrzyżowaniu.
Gotów? Do nieba!
Tak?
Gotów?
Gotów? Gotów?
Tak jest, sir.
Ciebie w sumie zamienimy w inżyniera.
Tak?
Sir?
A naukowiec niech nam ropę odnajdzie.
Następny?
Tak jest. Zrobione, sir. Tak?
Tak.
I tak, zostawimy ciebie oraz
Już się robi.
Tak jest, sir.
ciebie.
Tak? Da się zrobić.
Resztę weźmiemy do bazy, gdyż oni nas też będą tutaj żołnierzami atakować.
Gotów? Już idę, sir. Tak? Tak? Okej, sir.
I to mamy dalsze podpowiedzi od gry. Budowanie budynków, rozbudowa, naprawienie pojazdów, znaleziono złoże.
Ropa. Da się zrobić.
Sir?
Tak? Gotów? Tak? Tak?
Tak?
I ty nam tak wybudujesz laboratorium.
Sir?
Rozbudujemy warsztat.
Gotów? Tak jest, sir.
Gotów?
A zbudujesz tu drugi szyb.
Tak? I co teraz?
Dobrze pamiętam, za jakiś czas nas tu powinni zaatakować. To są skrzynie. Rozbudowywanie budynków zwiększa ich możliwości. Na przykład w warsztacie możemy budować jakieś takie dodatkowe jakby
Zrobione, sir! I co teraz?
Sir?
podbudynki, które wpływają na jego rozwój, które pozwalają na nowe uzbrojenie albo wyposażenie.
Tak, sir, sir.
Tak? Nie ma sprawy, sir! Gotów?
Tak?
W sumie możemy też od razu drugi szyb tu zbudować.
Tak jest, sir. Buduje się.
Tak?
Tak?
Informacja o planowaniu.
Tak?
O! To jest ten atak.
Gotów?
Spróbujemy ich dać bliżej.
Gotów?
Macmillan ma też dość duży poziom.
Pokazaliśmy im, gdzie raki zimują.
Dobra robota, ale walka jeszcze nie skończyła.
Musimy lepiej ufortyfikować bazę. W przeciwnym razie kolejny atak będzie naszym ostatnim.
Zajmę się tym. Mam tylko nadzieję, że nie wrócą zbyt szybko.
Dobrze pamiętam, tam był chyba jeszcze jeden przeciwnika właśnie.
Już idę, sir!
Może nam się go uda dojechać.
Skrzynie!
A i udało się.
Tak, szefie! Tak?
Gotów na więcej, sir. Gotów?
Możesz pomóc w budowaniu.
Tak?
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 Czy aż potrzebujemy tak tych skrzyni?
Tak?
Chyba nie.
Tak, szefie!
Polepszyły się moje umiejętności
Zrobione,
Może najpierw nam stąd przeniosą.
inżynierii. Tak, sir?
Tak? Da się zrobić. Gotów?
Zrobione, sir.
I co teraz?
Da się zrobić.
Tak?
Gotów na więcej, sir.
A i to możemy rozbudować laboratorium. Jak widzimy, na przykład jest laboratorium uzbrojenia, wymaga aż 50 skrzyń od nas.
Tak?
Na razie sobie zbadamy podstawowe technologie, na przykład właśnie energię naftową.
Okej, sir. Tak, sir. Tak, sir.
Kapitanie Macmillan?
Słucham. Kto mówi?
Sierżant Lucy Donaldson, sir. Dowodzę grupą posiłkową. Niestety Rosjanie zmusili nas do zatrzymania się w miejscu.
Gdzie jesteście?
Nie jestem pewna. Jak tylko się dowiem, powiadomię pana.
Jak tam nasze pojazdy?
Gotów na więcej, sir.
Obawiam się, że nijak. Bez silników daleko nie zajadą.
Możemy polegać na słońcu albo pozyskiwać energię z ropy. Mamy całkiem sporo czarnego złota.
Da się zrobić.
Tak?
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 Tak? Da się zrobić.
Gotów?
Dobra, to może stamtąd nam nie przynoś
Tak?
Gotów?
już. Budujemy sobie teraz elektrownie naftowe, które są
Buduje się.
Gotów?
potrzebne do jakby działania tych lepszych budynków rozwiniętych.
Okej, tak? Tak?
I rozbudujemy laboratorium też do następnego poziomu.
Tak? Da się zrobić.
Tak? Gotów?
Coś zrobimy sobie takie dwie elektrownie.
Świetnie. Teraz pokażemy ruskim, na co nas stać.
Gotów?
Tak?
Najlepszego mechanika mamy w sumie tutaj.
Już idę, sir. I co teraz?
To możemy się wymienić.
A teraz?
Tak?
Tak? Co teraz?
Gotów na więcej, sir.
On nam niech złomuje, ten pojazd bardzo nam się nie przyda.
Już idę, sir. Gotów?
A wy coś nam możecie? Nie za bardzo. Są wieżyczki takie ręczne, takie jakby ulepszone ręczne.
Tak?
Możemy taką jedną zbudować.
Tak?
Oni nam się bardziej przydadzą do noszenia jakby tych gratów.
Gotów?
A i mamy za mało skrzyniek, to 50 wymaga, no właśnie.
Skrzynie!
Tak?
Gotów?
Nie, nie nosimy tutaj, tylko nosimy tam.
Tak jest, sir. Ruszaj się.
Pani sierżant, czy nie powinniśmy skręcić dalej na południe?
Zwariowałeś? Popatrz na słońce, jesteśmy już dość daleko.
Lepiej przycupnijmy gdzieś i przeczekajmy.
Zamknąć się, wszyscy! Kapitanie Macmillan?
Tak, Donaldson.
Powinniśmy już was widzieć, ale...
Spróbujemy się do was przebić, bez odbioru.
W drodze, sir.
A jakbyśmy nie zajęli tej bazy, to teraz byśmy mieli ciężej, żeby tych jakby
W drodze, sir.
Tak, szefie.
musielibyśmy się jakoś nimi przebić.
Tak jest, sir.
W drodze, sir.
Jazda!
Dobrze, sir.
A tak to sobie przejdziemy zwyczajnie.
W drodze, sir.
Tak?
Mamy też dzięki temu więcej
Co teraz, sir?
Tak, sir.
jednostek, to łatwiej nam się będzie
Słucham.
Nie ma sprawy,
bronić.
Dobrze, sir.
sir!
Sir? Tak jest, sir.
Tak? W drodze, sir.
I możemy też badać kolejne pojazdy, na przykład karabin Gatlinga możemy zbadać, żeby mieć lepsze bronie.
Tak? Okej, sir.
Gotów? Ruszaj się.
I poprzenosimy se skrzynię z eskortą.
Tak? Co teraz, sir?
Gotów?
Gdzie mamy cele, obroń bazę, zbuduj rafinerię.
Tak?
Tak.
Właśnie możemy te nasze wieżyczki rozbudowywać do takich
Gotów?
Okej, sir.
Gotów?
jakby półautomatycznych, że to mają takie jakieś uzbrojenie specjalistyczne, ale wymagają kogoś do obsługi.
Tak?
Tak jak mieliśmy Rosjan w poprzedniej misji.
Skrzynie!
Jazda.
Budowa zakończona.
Konstrukcja bunkra to nie problem, ale jego uzbrojeniem powinni się zająć chłopaki z warsztatu. Miło was znowu widzieć, poruczniku.
Poprawka, kapitanie. Został awansowany.
Szkoda. Nie przepadam za szychami.
Zrób wyjątek.
Dobra, ale tylko ten jeden raz. Miło pana widzieć, kapitanie.
Ciebie też, Frank. Brakowało nam ciebie.
A i to na przykład już możemy średnie pojazdy robić kołowe i sobie zrobimy taki.
Zrobione, sir.
Sir?
Wsadzimy sobie kogoś do bunkra, na przykład jego.
Tak? Okej, sir.
I to wybieramy karabin Gatlinga. Jak warsztat skończy pracować nad tym, co ma
Tak?
Gotów?
obecnie, to się weźmie za to.
Okej, sir.
Tak?
I mamy nasz jakby pierwszy lepszy pojazd, tego sobie zatankujemy.
Gotów?
O, popatrzcie, ten ma karabin Gatlinga, co jest typowy na... Nie, karabin maszynowy ma. I zadaje 44 przeciwko żywym, z dość dobrym mechanikiem. Ten ma 28 z kiepskim, a ciekawe ile będzie miał z lepszym mechanikiem.
Gotów? Da się zrobić.
Zrobione, sir!
44 też i 72 pancerza.
Gotów na więcej, sir.
Ten ma 45 pancerza.
Tak?
Gotów? Okej, sir.
A i mamy naszą pierwszą ulepszoną wieżyczkę.
Tak?
I co teraz?
A to widzicie, 72, czyli podobne w sumie mają parametry. Myślałem, że
Tak?
Tak, szefie!
Rosjanie mają trochę mocniejsze.
Jest, sir.
No dobra, może możemy kolejny z karabinem Gatlinga.
Skrzynie!
Mamy za mało skrzyni.
Tak?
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 Jedną wieżyczkę damy sobie tutaj dalej.
Tak jest, sir. Tak?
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 Zrobione!
I tego tu przeniesiemy.
Da się zrobić.
Gotów?
Tak?
Jestem gotowa na nowe rozkazy, sir.
Gotów na więcej, sir.
Sir? Sir?
Tak?
A i tu nas na dole atakują Rosjanie pojazdami.
Okej, sir.
Uwielbiam swoją pracę.
Tak?
I widzicie, dzięki temu, że mamy bunkier, sobie ich odpychamy.
Powalczymy!
Zabić ich w drodze, sir.
Takich właśnie ich lubię.
Nie ma sprawy, sir!
Martwych.
A może nam uda się ich nawet sprowokować pod bunkier.
Powalczymy!
O.
Tak?
Uwielbiam swoją pracę.
Cholera.
Gotów?
Polepszyły się moje umiejętności walki.
A udało nam się ich pozbawić jednego mechanika pojazdu. A widzicie, tu nas atakują.
Gotów?
Gotów?
Sir?
Gotów na więcej, sir.
Tak?
Dość ciekawe dźwięki wydają te atakowane postacie.
Tak? Tak?
No nic, zostanie nam wyprodukować więcej pojazdów.
Tak?
I co teraz? Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Tak jest, sir.
Za mało skrzyń.
Tak, szefie.
Ile tam potrzeba? A zaraz się, jak pewnie się zbiorą skrzynie, to zaraz nam zaczną wytwarzać.
Ruskim chyba bardzo zależy na tym sektorze, John. Zajęli większość naszych baz na wschodzie.
Na czym konkretnie im tak zależy?
Tego nie wiem, ale musisz ich zatrzymać, zanim zajmą cały sektor.
Przyjąłem. Pokażemy im, kto tu rządzi.
Podoba mi się twój sposób myślenia, John, ale jesteś zbyt cenny, żeby cię stracić. Wysyłam ci dalsze posiłki. Daj im 10 minut.
Tak?
A i dostaniemy wsparcie.
Już idę, sir. I co teraz?
Może nam się uda kogoś jeszcze poprowokować. O! Przynajmniej się pozbyliśmy kolejnego żołnierza.
Gotów?
Tak.
Gotów, sir? Tak? Nie ma sprawy, sir.
Da się zrobić.
Tak.
Zrobione, sir.
Tak.
Zrobione, sir.
Czy nie?
Dobrze, sir.
Tak?
Myślę, że tą drugą wieżyczkę możemy przenieść.
Jazda. Tak jest, sir.
Tak?
I spróbujemy ich tu zaatakować w miarę.
Tak jest, sir.
O, będzie ciężko, ale może uda nam się ich,
Zrobione.
Zrobione, sir.
o właśnie, pod nasz teren przenieść.
I co teraz?
Będzie nam wtedy łatwiej.
Tak, szefie!
Jeżeli na przykład jednostki nie mają widoku, możemy zrobić tak, że wyjdziemy nimi z bunkra.
Gotów? Co teraz, sir?
Jazda.
Tak,
No
Tak jest, sir.
sir.
oczywiście przeciwnicy nie chcą atakować pustych budynków.
Nie ma sprawy, sir!
I teraz już jest w zasięgu naszym.
Zwiększyły się moje umiejętności walki.
Poniszczymy im te pojazdy
Takich właśnie ich lubię.
Co teraz, sir?
i ponaprawiamy nasze.
Tak? Tak?
Tu macie skrzynie, ale oczywiście ich nie chcą nosić.
Tak? Tak?
Tak?
Skrzynie!
Jestem gotowa na więcej, sir.
Już idę, sir! Co teraz? Już idę, sir!
Zabić ich!
A i kolejny pojazd nam się udało zwabić.
Robione, sir! Tak?
Tu widzimy, że mają aż dwa pojazdy przyczajone.
I co teraz?
Teraz pytanie, czy uda się ich tutaj podciągnąć. O, może, może.
Tak jest, sir.
Nie, uciekają.
Da się zrobić.
Tak? I co teraz?
Lepiej tu wracaj.
Tak?
Tak.
Tak? Tak? Tak, szefie! Tak? Tak? Powalczymy!
Postaramy się go zniszczyć, ale może być ciężko. O. Ale jak się na mechaniku skupimy i lekarzu,
Powalczymy!
O, wrogi ogień!
to nie uciekaj lepiej.
Już idę, sir!
A, udało nam się ich dwóch załatwić.
Powalczymy!
Także już jednego mniej mają.
Tak jest, sir.
Tak? Tak?
Na szczęście naprawa pojazdów nic nas nie kosztuje.
Tak jest, sir. Gotów na więcej, sir.
Gotów?
Tak. Tak.
Przysłał nas Harrison, sir. Czekamy na rozkazy.
Tak jest, sir.
No myślę, że możemy zaatakować ruską bazę.
Tak?
Gotów?
Tak?
W drodze, sir.
Tak, szefie!
Jestem gotowa na więcej, sir.
Tak, szefie!
Myślę, że tyle pojazdów nam wystarczy.
Gotów?
Tak? Co teraz? Tak, szefie!
Gotów? Tak jest, sir.
Tak?
Tak, tak.
To z nich umiem mechanikę.
Tak. Gotów? Tak jest, sir.
A że jakiegoś inżyniera
Tak?
Tak jest, sir.
zamienimy mechanikę, sobie dołożymy pojazdów.
Tak?
Tak?
Okej, sir.
Tak?
Gotów?
Słucham. Tak?
Zrobione, co teraz?
Możemy również żołnierzami atakować.
Cel wybrany, sir. Strzelają do mnie, sir!
Cel wybrany.
Spróbuj tego. Trzy pełne torby.
Tak jest, sir. Co teraz, sir?
Tak.
Tak.
Sir?
No, także myślę, że możemy dalej pójść z naszym atakiem.
Tak?
Tak.
Ruszam.
I co teraz?
Okej, sir.
Tak.
Tak?
Już nie żyję.
Tak? W drodze, sir.
Zrobione, tak?
Naszego medyka w sumie możemy wysadzić.
Tak.
Gotów?
Wsadzimy jakiegoś słabego żołnierza.
Gotów?
Sir? Bułka z masłem.
Cholera.
Urodzony, aby zabijać.
Tak, sir.
Bolało.
Tak,
Już
Tak jest,
sir. W
się robi.
sir. Tak jest, sir.
drodze, sir.
Komary mogą dać w kość.
U, ale go zranili.
Jazda. Jazda.
Gotów? Zrobione, sir.
Strzelają do mnie!
O, i udało się, uciekają. I nikogo nam widzę nie zabili, nie zranili. Ale nawet sobie bazę nie zbudowali. O, jeszcze strzelamy do nich w ucieczce, ja nie mogę tu sterować, oni po prostu jadą i strzelają w ciemno. Niewielkie straty własne, no w sumie nikogo nie straciliśmy. <clears throat> Spadaliśmy tak jak mieliśmy zadanie ropę i odważny atak na pozycję wroga. To nie wiem po prostu czego tu do końca zależy, ale udało nam się ich pokonać. Tu możemy dalej postacie rozwijać. Ma w ogóle fajne okularki z tym. Jest sobie w żołnierzy. Tego w inżyniera. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję i zapraszam na kolejne. Cześć!